Witam Was bardzo serdecznie w być może nowej serii gry, no na pewno w nowym odcinku, yy, którą jest Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Yy, nie sądzę, że była osoba, która nie wie, co to jest za gra, ale dla, jak to się mówi, dla formalności wyjaśnię. Otóż Farming Simulator to jest nic innego jak po prostu symulator farmy. Jeżeli ktoś ma rodzinę na wsi, no to się bez problemu odnajdzie w tej grze. A nie sądzę, żeby ktoś z nas nie miał. Znaczy pewnie nie jeden nie ma rodziny na wsi, no ale znajomi, rodzina ogólnie. Kogoś się ma na wsi, no to raczej się wie, o co chodzi. Powiem wam tak, gra jest nudna, yy, yy, samemu się nie chce grać, często się nudzi, no bo i dużo jest roboty i mało. Ja zapierałem się nogami i rękami, żeby tej gry nie robić, no bo samemu to się gra, to nudno jest, a gdzie do ludzi. Ale już nieraz znajomi mnie prosili, żeby właśnie to wrzucić, jak się gra w farminga. No i tak stwierdziłem, że jeden odcinek zrobię, może nawet dwa. Ale właśnie najgo-, najlepszy problem taki śmieszny jest taki, że mam dwa komputery, laptopa i, i duży. Duży jest nowy, a laptop już ma trzy lata. I na dużym się farming tnie, że, na, że to dosłownie się tnie, a na laptopie działa płynnie. I tutaj właśnie teraz go odpaliłem na laptopie, włączyłem chłodzenie na szóstkę i tak mam nadzieję, że ten, że sobie dam radę pograć. Że mi się nie zresetuje, bo kiedyś grałem z wami w, w inne gry na laptopie, jak dużego nie było jeszcze, no to ten, no to mi się teraz resetowało. Typu grałem dwie godziny, a wrzuciłem tylko godzinę odcinków. W sensie dwa odcinki zamiast czterech, bo mi coś się musiało jebać. A w, du-, w dużym jest ten plus, że jak coś się zjebie, no to się zepsuje. A tutaj jak się zjebie, to się zjebie, nic nie odzyskam. Dlatego wiecie, no zobaczymy, jak wyjdzie. Odcinek jeden na, na pewno dla oka wrzucę, żeby nie było, że nie, nie robiłem nic. Yy, więc jeżeli wrzucę i nie, nie będzie tych słów, co teraz mówię, to znaczy, że wrzuciłem i, i się zjebało i wrzuciłem byle jaki. A jeżeli będziecie widzieli, to słyszeli to, co teraz mówię, to znaczy, że się pięknie udało i po prostu no, robię odcinek specjalny. Znaczy specjalny. No, dla, dla dedykacji, z dedykacją dla tych, którzy chcieli. Tak więc myślę, że koniec wstępów. Teraz możemy iść dalej. Kariera, bo inaczej się chyba nie da. Tak jak widzicie, tutaj dużo mam zapisów, bo samemu se gram. Zawsze coś nie wychodziło, zawsze ten, coś inne miałem pomysły i tak właśnie ostatni mój zapis to jest tutaj. I tak właśnie ten, zrobię od nowa, żeby nie było. Ogólnie ta gra jest o tyle nudna, że, że jest co robić przy krowach, tak jak w życiu, a na polach jak w życiu nie ma, no bo e, albo się uprawia, albo nie. Uprawa też jest nudna, no bo schodzi, ale myślę, że dla was będę robił tak, że jednocześnie uprawiał krowę chyba i ten, i pola robił, ale to jeszcze się okaże, bo na razie to jest tylko, jak to się mówi, puste gadanie. Tak więc jak, to, jak, tak jak tu widzicie, puste miejsce, kliknę.
I tak o, nowy rolnik, z własnej ziemi ma sprzęt. Tego to ja nie, nie lubiłem nigdy, tam może dwa razy tak grałem, bo tutaj, tutaj dostajemy wszystko to, i, i musimy się podporządkować. Lubię kierownika gospodarstwa, bo mamy kasę i możemy robić co chcemy. Zacznij od zera. Żeby ta gra była wciągająca naprawdę, no to bym zaczął z wami od zera, żeby się dorobić, ale jako że dorabianie jest wolne i sama gra jest nudna i wolna, to, to po prostu sam sobie wejdę w kierownika gospodarstwa. Przynajmniej kasę będę miał i będę mógł coś zrobić z tym. Kontynuuj. No i się wczytuję teraz. Yy, I tak jak wam mówię, yy, będę raczej teraz szedł w, w ten, yy, w pole i krowy, yy, czy kwestia kasy jeszcze jak wyjdzie. No ale zrobię tak, żeby mi się nie nudziło, się nie nudziło. Bo ogólnie jak, jak ciągnikiem o, się ora, czy się sieje, no to jest nudne, bo ja, ja jadę krzywo i mi i tak wychodzi. Chyba przynajmniej tak było. No a jeszcze zbierać plony kombajnem to jeszcze bym mógł, no bo w miarę normalnie idzie, ale też to jest nudne, dlatego od tego sobie wezmę chyba ludzi zatrudnię, a sam po prostu będę nadzorował. Bo to jest, jak to się mówi, najprostsze. No ale to już zobaczymy, no. Ja, ja w tym odcinku dużo nie będę robił, no bo już minęło cztery minuty. Ale zależy, jak nagram dwa odcinki, no to ten, no to coś pokombinujemy. Jak jeden, to jeden. Tutaj ja nigdy nic nie robię, no bo to nie ma sensu i tak. I teraz tak, zaczynamy tutaj. Mi ta gra idzie na średnik w tym komputerze. Ja nie wiem, czy wam pokazywałem, ale ja nie zwiększam, no bo mówię, to laptop jest duże obciążenie może być. A chcę pograć, a nie się delektować widokiem. Tak więc yy, od razu sobie kupuję ciągnik. Yy, I teraz wam powiem tak, żebym się dorabiał od zera, to bym szedł w małe ciągniki, ale mają, mają bardzo mało mocy. Yy, średni kosztuje, ale się opłaca, yy, a duży zaś tym bardziej kosztuje i też się opłaca, no ale jak to się mówi, zaczynam od zera, a nie, nie wiadomo od czego, bo też kasy nie mam sporej, aż tak. Dlatego wejdę w średnie ciągniki. I tak o, ze sto tysięcy mamy sto pięćdziesiąt dwieście koni, dziewięćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt koni. A ja zawsze brałem ten ciągnik, nie, nie ten, gdzie ja go miałem? O, ten. Myszkę mam trochę zjebaną w laptopie, no bo czasami podwójnie klika, no ale radzę jakoś. Widzicie, ten ciągnik ma sto dziewięćdziesiąt koni. Mi on się podoba, bo ile razy go e, grając samemu używałem, to ani razu mnie nie zawiódł, dosłownie ani razu. dwadzieścia czterdzieści koni więcej niż podstawa, niż te wcześniejsze, a jest naprawdę dobry. I tak jak się domyślacie, jak w trakcie tego, yy, w trakcie rozwijania gospodarki, no to możemy sobie po prostu sprzęt zmienić na lepszy, no ale to zanim ja do tego dojdę, no trochę zajdzie. Jak, jak będę grał, to pewnie z tydzień albo z dwa tygodnie nawet. No ale to jak to się mówi, ja sobie kupuję ciągnik do roboty, znaczy wezmę w sumie w leasing, no bo w leasing to nie wyjdzie.
Yy, co tutaj jeszcze? Na pewno muszę auto wziąć, bo czymś muszę nadzorować. Bo ciągnik to wolno jeździ, a auto jeździ nawet sto dwadzieścia. I tak o, te, to, to są takie zabawki po mojemu. To jest pick-up nowy za dwadzieścia pięć, to jest pick-up stary, znaczy stary za dwadzieścia pięć, nowy za trzydzieści pięć. Myślę, że w tej cenie to można kupić, bo i tak zostanie on i tak, nie będzie zmieniany. Ale w sumie... Nie no, w sumie myślę, że też leasing wezmę, bo tutaj dwieście to trzysta. Ja nim nie będę nic chyba ciągał. No ale myślę, że... Nie no, bo jego prędko nie będę zmieniał, tak samo jak tych maszyn. Prędko nie będę. I tak myślę właśnie. Ale nie no, go to myślę sobie kupię, najwyżej zmienię go z czasem. To go sobie kupię. I teraz trzeba kupić pola. Yy, teraz zróbmy tak. Dźwięk sobie od razu zmniejszę, bo nie jestem pewny, czy przypadkiem za głośno nie jest. Tylko teraz jak to się zmieniało? Muszę dojść do tego teraz. Yy... Będę ja jak wyjdzie, że nie zmienię teraz w tym momencie. Skalę czasu sobie zmniejszę, żebym zawsze się wyrabiał. Na zero. Częstotliwość minimalna, czyli na pięć minut. Co tu jeszcze? Yy, chwasty sobie wyłączę, bo nie będę też tak komplikował gry. Bo będę musiał sto razy po polu jeździć. Wapno też wyłączę. Jak to się mówi, jak ktoś chce grać realnie, no to, po, no to po, polecam za, zacząć tym y, pierwszym odprawę, co widzieliście, że zacznie od zera. A jako że ja nie zamierzam aż tak realnie grać, no bo ja mam w tej grze się czuć dobrze, a nie się męczyć, no to właśnie te niektóre rzeczy sobie wyłączę. I teraz właśnie jak dojść z tym dźwiękiem. O, mam, dobra. Głośność. Po dwadzieścia. Zapiszemy grę. I teraz tak o. Yy, trzeba kupić pole, żeby mieć na czym to ogarnąć się. Yy, kupujemy tak o, dobra. I te obok też się opłaca, bo też spore jest. I teraz tak o. Objechać trzeba te pola, żeby zobaczyć, co na nich w ogóle się dzieje. O, widzicie? Ledwo odpaliłem samochód, już jest, było tam z dziewięć dych, chyba dobrze widziałem. Widzę, że chyba na tym polu można coś robić już. No, owiec gotowy do zbioru. Dobra, to ja się wracam na sklep. Muszę kupić kombajn i w miarę szeroko to zbieraczkę w cudzysłowie.
I teraz tak. Gdzie on tutaj był? Combine. I tak biorę w leasing, to myślę, że mogę sobie pozwolić na, jak to się mówi, kozaczenie. Bo i tak to potem zwrócę i tak. Bo bez niego to się nie da w takich grach, w sensie no i na żywo, i w grze. Znaczy w grze się da, no ale trzeba się, tak jak ja mówiłem wam już dzisiaj w tym odcinku, że trzeba będzie się wolno odrabiać. Na leasingu możemy sporo, tylko że ono kosztuje, no ale jak raz na miesiąc wypożyczyć i oddać i potem rok czekać, aż wyrośnie, to jedenaście miesięcy mamy oszczędności, a zapłacimy może z trzydzieści tysięcy, czy nawet nie. Więc myślę, że i tak się opłaca i warto. Tak więc no, leasing tego. Yy, żniwiarki. Z osiem tych myślę. Mam nadzieję, że trafiłem, bo biorę tak na oko. Już parę razy miałem takie coś w tej grze, że kupiłem, chciałem sprzedać to. A to już sprzedam, tylko mogę zwrócić, więc do tego się martwię, no ale zobaczymy. Gra jest nudna, jak sami widzicie. Znaczy, widzicie, tego nie widzicie od razu, no bo yy, ten, no bo na razie fajnie się gra i zobaczycie przy zbieraniu pola, z pola to zbiera, zobaczycie, jaka to jest gra jest nudna. No ale jak to się mówi, może jak gram z wami, w sensie widzicie wy i ten, i ja gram, no to myślę, że nie będzie już tak nudno. Nie wiem, się okaże, ja to mam takie mieszane uczucia co do tej gry, bo mi nudno jest samemu jak się gra, ja w to gram góra godzinę, dwie dziennie. No ale z wami to może będzie lepiej. Szczególnie jak, jak mi ktoś się mówi odwali, krowy kupię jeszcze. Bo krowy też roboty wymagają. Dobra, ja ustawiam, żeby on sam jeździł. Myślę, że tu się nie ma co pierdzielić. Można kupić cysternę sobie. Ja nieraz kupowałem przyczepę, silnikiem jeździłem, ale silnikiem jest bez sensu, bo pole, pole jest spore. I tak właśnie myślę, że ciąć się jeden przyda, no bo do orania i, i siewu na, na pewno. Teraz tak o. Yy, gdzie tu tiry były? Ciężarówki. Tutaj sto trzydzieści tysięcy, ona jest zajebista niby, ale no aż taka mi niepotrzebna. Yy, ten ma sześć na cztery napęd i sto dziesięć tysięcy. dziewięćdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt trzy. czterysta dwadzieścia pięć. Od razu powiem, że tych nie polecam dwóch, no bo jak ja brałem je do roboty, no to przy wywozie mleka dosłownie ledwo, ledwo. A czasami nawet wcale stał w miejscu, koła się kręciły, nie się ruszyć. Dlatego myślę, że albo ten, albo ten. Yy, mi to w sumie obojętne, ale tak myślę, że grając po amerykańsku, no to myślę, że ten wezmę na, na leasing pierwszy, bo to jest to samo. No to samo. No to dobra, ten wezmę na pierwszy leasing.
Teraz przyczepa. Przyczepa to myślę szesnaście, za mało. Ja nie chcę jeździć pięć razy do sklepu, tylko chcę jechać raz, może dwa. Czterdziestka. Niby spoko, ale jeszcze nie to. pięćdziesiąt jeden. Dobra, nie. No w sumie czterdziestka też może być. Bo nie będę tyle się pierdzielił. Czy wziąć to lepiej? Może to w sumie lepiej będzie. Albo nie, dycha mniej, ale ta jest pewniejsza, bo też niektóre przyczepy nie pasują. Zobaczymy, najwyżej ją zwrócę, dobra. I teraz na ciężarówkę się przesiadamy i jedziemy na pole. Ja ustawiłem, że rządzę, w sensie tym kierownikiem jestem, dlatego właśnie wszystko w automacie. Bo jakby włączyć od zera, no to wszystko ręcznie jest. Trzeba enterem odpalać yy, maszyny i w ogóle. No ale tak jak wam mówię, yy, jak chcemy robić wszystko ręcznie, no to się idzie zajebać, bo trzeba wszystkiego pilnować i, i, i jest potrójna, potrójne utrudnienie gry. A jako że ja i tak gram dla przyjemności, się szybko nudzę, no to sobie postanowiłem ułatwić sporo. Samochód jest w automacie oczywiście. Nie wiem, czy da się manuala ustawić, no ale ja mam w automacie. I teraz, a autem podjedziemy na drugie pole, zobaczyć, co na drugim się dzieje. Zaraz sobie kupię też dom. Znaczy zaraz to w sumie nie, bo na razie nie ma sensu. Kurde, ale nie rzuca. pięć dych, sześć dych, siedem. By było osiem, żeby nie musiał skręcać. Tym auto się opłaca w tej grze kupić, no bo jest sporo, sporo szybkie. Yy, dobra. Tutaj co jest? Ziemniaki, ja pierdzielę. Normalnie bym myślał, żeby to zorać, no bo do ziemniaków trzeba oddzielny sprzęt mieć, no ale już trudno, chyba sobie wynajmę, no bo teraz orać to i siać, to będzie roboty sporo. No sprzęt wynająć to może nie będzie tak drogo w sumie. Dobra, ja wynajmę ten sprzęt, już niech stracę. Najwyżej zacznę grać od nowa. Jak coś się zjebie. Tam były ziemniaki chyba, nie? No ziemniaki. Tutaj nie trzeba na siłę grać, jak to się mówi, żeby było idealnie. Tutaj można w razie W schodzić. Gdzie tu ziemniaki były? O, tutaj jest, dobra. O, tańszej nie ma. No dobra, spoko. Standardowo w leasing. Ja nią tu podjadę.
Ale to jest tu duże chujostwo. Masakra, ja pierdzielę. Ja myślałem, że kombajn jest duży. Ja ogólnie się teraz jestem zdziwiony. No bo po prostu ja tymi maszynami tak nie jeżdżę, no bo mówię, ja albo to, to będę zorał normalnie, albo nie wiem co w sumie, no bo rzadko mi się tak coś trafia. Zwykle mi się trafia coś, co ja objadę kombajnem. Ale takie coś, no to naprawdę, tymi maszynami rzadko jeżdżę. No ale i tak co trudniej od tego robotnika, to nie będę musiał się męczyć. Ale ja wam powiem, gra jest nudna niby, ale szesnaście minut minęło całkiem wygodnie, tak jak to się mówi. Dobra, tu postawiony, tutaj... Ja sobie kupię jeszcze jedno pole, no bo gdzieś muszę dom postawić. Tych dwóch mi szkoda, żeby zamienić na dom. Najbliżej jest T, więc tutaj się chyba wybuduję. sto osiemnaście tysięcy, dobra. Yy, teraz dom postawić. I tak się przyda, i tak się przyda. Domy rolnika, no. Dom kosztuje mało, bo ze sto pięćdziesiąt tysięcy. Mało w cudzysłowie, ale w grze to jest mało. Za sto pięćdziesiąt tysięcy to się nie kupi nie wiadomo czego. Więc wiecie. W farmie o tyle jest śmiesznie, że pieniądze, które się wydają teoretycznie duże, są malutkie. Jak ktoś jest na tyle ogarnięty w farmie, że się orientuje, to wie, o co mi chodzi. Jeżeli ktoś nie wie, no to minimum w moich odcinkach, jeżeli w ogóle powstaną, oprócz tego, no to ktoś się dowie, o co chodzi, że malutko. Teraz nie wiem, czy tu postawić, czy tutaj. Ale jak tutaj będę kiedyś jeździł tirem, no to lepiej chyba tutaj postawić. Chociaż... Nie no tak, bo musi być skręt dobry. Lepiej postawić na brzegu. I tak tutaj będzie prędzej hangary jakieś będą stały prędzej, jak pole, więc no. Dobra, na razie trzeba czekać do tego, do rozwoju sytuacji. Ja sobie od razu kupię siewnik, znaczy do orania kultywator. Yy, ile on tam miał metrów? pięć, siedem, sześć, siedem i pół. Skoro i tak leasinguję, no to wezmę ten. trzy tysiące.
Teraz leasing, jak się dorobię, że wpadnie mi minimum sto dwieście tysięcy więcej, no to spłacę kredyt, bo chyba coś tam w grze mi doszło, w sensie, że w automacie. A jak nie, to najwyżej pole kupię. Znaczy sto tysięcy czy dwieście to nie jest pieniądz, duży pieniądz w tej grze. Dlatego też nie wiem, czy w ogóle będę inwestował. Bo na koszty trzeba mieć co najmniej stówę. Gdzie ja mam czterysta, już się nie chcę odzywać do, tych, do, do tych kosztów, no naprawdę. Yy, I teraz tak, ile zostało tutaj? Dobra, myślę, że te krowy chyba odpalę sobie. Będę miał przynajmniej zajęcie. Tylko teraz też przejebane, bo jak to się mówi, żeby się z kasą nie, nie, nie zajebać zaraz. Bo wszystko fajnie do czasu, ale weź teraz z kasą się nie pierdzielnij. Bo ja mam tylko pięć stów. Krowy. No kurwa, drogo jest. Dobra, ja myślę, że mi odpowiednie dwieście tysięcy to ja nie wyłożę na pewno. No ale sto siedemdziesiąt pięć mogę. Na razie dla pewności jedna obora niech będzie. Żeby tu przejazd był, to myślę tak o, i tak tutaj, znaczy mleczarkę, mleczarkę mogę się z czasem pchać. Dlatego myślę, że tak o rozszerzę. Dobra. I teraz tak o. Nie, nie to. Handel zwierzętami. Na mleko ją chcę. dwanaście, zero, dwanaście miesięcy. Dobra. piętnaście. Pasuje. Ile tam zostało w tym kombajnie? A, jeszcze ja mam czas. Normalnie bym poszedł teraz grać coś innego, albo siedział na internecie, no ale jak gram z wami, no to coś tam muszę do roboty znaleźć. A co takiego? Jak to co? Krowy teraz będziemy mieli do obrobienia. Dobra, tutaj ziemniaki stoi, bus stoi bus. To teraz ja jadę do krów. Tam się robi. Ja tutaj podjadę. Tutaj dobrze mieć samochód, bo też w domu spać można. Dlatego wiecie. Dobra, teraz ja sobie muszę ogarnąć dla nich karmę. A oprócz karmy jeszcze muszę ogarnąć wodę im. Sporo wiem, bo po prostu grałem w tą grę raz, jak wam mówiłem, dlatego on się orientuje w tym. Dobra, to jest od wody, to już ja mogę se... Na razie leasing. Wszystko, wszystko w leasing. Bezpiecznie jest przynajmniej. Yy, Większe wezmę, bo się opłaca lepiej większe. I teraz tak, bele, karma dla nich. Raz, dwa, trzy, po cztery wezmę. Im lepsza karma, tym, tym więcej mleka jest. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, i dwa, trzy, i cztery. A jak wiecie, żeby to wszystko, żeby, żeby załadować to na przyczepę, trzeba mieć czym. Więc musi być ładowarka teleskopowa od tego. Mi najwygodniejsza jest. Ta ma siedemdziesiąt pięć, ta ma sto dwadzieścia dziewięć. Zawsze to ubrałem. Jakoś tak wychodziło, bo tania w miarę jest. Znaczy może nie w miarę, no bo są tańsze. No ale ja zawsze ją brałem, tak więc teraz też ją sobie wezmę. Do ładowarki trzeba paletę wziąć, znaczy widzę to palet. Idealne też są. Dobra. Teraz zrobimy tak. Się nadzieję, się nadzieję. Dobra. Teraz ja się w chuja sam zrobiłem, bo teraz cokolwiek nie zrobię, to muszę w pierwszej kolejności krowy załatwić. Bo inaczej ja mleko stracę. Znaczy w sumie w chuja się nie zrobiłem, no bo kasa będzie z tego też dobra. Dlatego z dwóch, można powiedzieć, że upiekłem dwie pieczenie na jednym ogniu. Spada? Spadło. Ta maszyna sama te pasze robi, więc też jest zajebiście pod tym kątem. Weszło się, nadziało się, nadziało. Nie wiem, no jak z, z was, z tych z was, którzy mają orientację w grze, jak się przyjrzycie, no to chyba widzicie, że spore podobieństwa w farmie prawdziwej. Wiadomo, koszty i kasa inna pewnie, no ale takie sprzęty na pewno są. Wiem, bo sam mam kolegów na, na wiosce i widziałem zdjęcia nieraz, jak wysyłali mi na yy, Messengerze. Oj, tym razem się nie nadziało. Teraz, o, pykło. Chociaż cztery, cztery. Nie wiem ile brałem, ale może na razie starczy. Żeby była rozmaitość, bo tak gadam z wami się zamotałem. Po, po dwa załadować. I tak dużo tego nie zjedzą, no bo to jest jedna obora. Znaczy jedno pastwisko. Ale myślę, jedna przyczepa starczy na parę razy. Skoro w zagrodzie, jak patrzyłem, przyczepa jedna była na raz, czy na dwa razy, no to myślę, że tutaj będzie na dwa, na dwa razy minimum. Albo i na cztery.
Się okaże jeszcze. Dobra, tak myślę, że zrobimy to. Wyładujemy się krów i będzie koniec odcinka. Bo już dwudziesta piąta minuta wchodzi, dwudziesta piąta. A no. A zanim zrobię to i tamto i tamto, no to akurat. Ja tak trochę się mylę językiem, bo tam mówię trochę nie, dziwnie. Nie chodzi, że niewyraźnie, tylko tak bardziej no, łamę słowa typu te dwadzieścia pięć czy jakoś tak. No ale chodzi po prostu o to, że się skupiam na tej robocie i na gadaniu, bo w grach innych to jak sami wiecie, ja mniej mówię, więcej się dzieje. O, pełny zbiornik. To idziemy tam do niego. W grach innych się więcej dzieje i mniej mówię, a tutaj właśnie zobaczycie... A, przegapiłem. Tutaj właśnie zobaczycie, że w tej grze to ja jestem na pierwszej linii frontu. O, widzicie, koła mu się kręcą. I on daje radę. Ja tu zaraz wpuszczę kultywator, żeby też się powoli zaczął ogarniać to robota. Się nadziałem? Się nadziałem, dobra. Teraz módlmy się, żeby tutaj zaczęło sypać się. Dobrze, idzie ładnie. Teraz poczekamy, aż to spadnie, bo jak ja to przewinę, no to nie będzie leciało, więc to musi spaść. Tam było, nie wiem ile, dycha to jest siedemdziesiąt pięć procent. No to podejrzewam, że dwanaście piętnaście litrów ton, yy, znaczy tysięcy litrów pewnie zejdzie w to. Ale wam powiem tak o, teraz zrobić to, podjechać tam. Akurat będzie spoko. Pod tym kątem. W sensie, no krowy zaraz dojdą. Mój już została pewnie z połowa, może lekko ponad. I będziemy za coś się brać powoli. Dobra, ja wysyłam go do roboty już, żeby szedł. Yy... Powoli mi by był się przydał już te, te, na ten ten. Ale nie, traktor muszę kupić. Traktor się lepiej opłaca, bo większy spokój jest. Znaczy w leasing wziąć w sensie. Dobra, ja wypuszczam tego. Pług, gdzie ja widziałem? Nie wziąłem pługa, czy mi się wydaje? Się zdaje, że pług brałem. A, dobra, tam stoi. Nie, bo już myślałem, że pługa nie wziąłem. Znaczy kultywatora tego. Yy, rozłóż. Się nadzieje? Nie, za mało wjechałem. Dobra, teraz się powinien nadziać już. I pracuj.
Dobra, idzie. Ja tak zawsze robię tak, że nie wszystko, bo chodzi mi idealnie, bo jak ja stracę te pół metra na trawę, no to nic się nie stanie, no bo jest idealnie, tak widzicie. Idealny pas idzie. A tak by gdzieś brakowało, czy coś, to tak nie brakuje nigdzie. Przechodzimy dalej. Tutaj się robi, tutaj się robi. Ja teraz dalej se będę belę zwoził. Ale tak myślę, że chyba zwalę to belę i kończę odcinek, bo już dwudziesta ósma minuta idzie. A jak to się mówi, muszę coś robić w następnym odcinku, bo następny wejdzie. Mi ta gra się, się jednak podoba. Są czasy, że mi się nudzi, są czasy, że się podoba. Dlatego wiecie, wrzucam to belę i się żegnamy i się widzimy za chwilę w następnym odcinku. Jeszcze drugi wrzucę, dla, dla, jak to się mówi, dla pewności. Co dalej, to już się okaże. Tak więc wiecie. No, tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.